Motocykl, który dzisiaj nagrywamy, nazwałbym zwyczajnym, przeciętnym, ale jest jedna rzecz, która akurat tą sztukę wyróżnia. I jest to właściciel, którym jestem ja. A tak serio, w dzisiejszym odcinku Honda CBF 600N PC43 z 2008 roku i dlaczego akurat wybrałem ten motocykl. Na początek materiału małe sprostowanie, a raczej skrzywienie lag. Tak, w CBF-ie są krzywe lagi. Dzień przed nagraniami miałem mały incydent, no i niestety lagi się skrzywiły. Poza tym w motocyklu kompletnie nic się nie stało, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy marnować ostatnich ładnych, ciepłych dni i nagramy ten test, żeby się pojawił jeszcze w tym roku. Także zapraszam Was do tego materiału, zaczynajmy. Trzeba zacząć od początku i od tego, skąd on się wziął. Poprzednikiem serii CBF 600 jest model CB500. Model, który był produkowany od 1993 do 2003 roku. Jednak w 2003 roku po prostu Honda musiała wprowadzić coś, co będzie bardziej konkurencyjne. W 2004 roku do sprzedaży wchodzą dwa modele, CBF 500 i CBF 600. Produkowane były od 2004 roku do 2007 roku. W 500 siedziała dwucylindrowa rzędówka o mocy 50 kilku koni, a w CBF-ie 600 pierwszej generacji mieliśmy silnik z Horneta. 2008 to rok wprowadzenia CBF 600 PC43 i bardzo duża zmiana w postaci silnika rodem ze sportowego motocykla, bo w tym modelu znajdziemy silnik z CBR 600RR z 2007 roku, tylko oczywiście z dużo mniejszą mocą i znowu delikatnie mówiąc dużo nudniejszy silnik, jak i cały motocykl. I ci, którzy lubią CBF, ci, którzy znają CBF, wiedzą, że ten motocykl produkowany był w dwóch wersjach, czyli w NC, tą, którą mam ja, i w SC, czyli w owiewkach, taki bardziej nazwijmy to turystyczny model. Serce, które znajdziemy w tym modelu, to czterocylindrowa 600, dokładnie mówiąc 599 cm o mocy 78 koni i 59 Nm. I najważniejszą cechą, która łączy właśnie CBF z CBR-ą, to to, żeby zobaczyć jakąkolwiek moc, trzeba ten silnik bardzo wysoko kręcić. Mówiąc o tym, że ten model jest przeciętny, trzeba zacząć od jego wyglądu. Mówiąc słowo motocykl, najczęściej w głowach osób, które nie znają się na jednośladach z silnikiem, widzą mniej więcej coś takiego, czyli okrągła lampa, silnik w miarę na wierzchu, fajna linia i trochę sportowy charakter. Taka właśnie jest CBF-a. Kompletnie nic tego motocykla nie wyróżnia i większość ludzi przechodzących koło niego po prostu Rzuci okiem i pójdzie dalej. Jednak jest jeden element, po którym ten motocykl można bardzo łatwo rozpoznać. Ogólnie całą rodzinę CBF, bo zarówno 500, 600 w wersji S, jak i N, czyli zadupek tego motocykla i lampek, jak i kierunkowskazy, to jest po prostu jeden element. Nie ma żadnych wystających, jakby to powiedział Patryk, dydoli.
No i wygląda jak w skuterze.
Tak, tak jak powiedział Kamil, wygląda trochę jak w skuterze. I tu niestety muszę się z nim zgodzić. Jestem właścicielem tego motocykla i jeżdżę motocyklem, którego tyłek wygląda jak skuter. Takie życie. Na samym początku rzuciłem pytanie, dlaczego kupiłem ten motocykl. Tak naprawdę, w sumie, przez przypadek, w tym roku jeździłem i oglądałem bardzo dużo motocykli. I to różnych. Przede wszystkim chciałem kupić Versysa, potem, że jak nie Versys, to może Kawasaki R6. CBF-a też gdzieś tam się przewijała, ale w sumie w ogóle nie chciałem kupić tego motocykla. Pojechałem, obejrzałem i okazało się, że motocykl był w bardzo dobrym stanie. Druga rzecz, która zwróciła moją uwagę w tym motocyklu, to kiedy wyjechałem nim na drogę, to nie miałem odczucia, że jadę na motocyklu, który ma 14 lat. Kiedy na co dzień jeździsz bardzo dużo na nowych motocyklach, a potem się przesiadasz na coś, co ma lat 14 czy 20, to na co zwracasz uwagę, to na to, jak działa silnik, jak działają klamki, jak skręca kierownica i wiele innych takich, można powiedzieć, dupereli. W przypadku tej sztuki nie było takiego przeskoku. Naprawdę ten egzemplarz jest bardzo dobrze zachowany. Ten motocykl był bardzo mocno stuningowany, a raczej mówiąc zjanuszowany. Ja osobiście lubię duże szyby w motocyklach, a w tej CBF-ie była tak duża szyba, że kiedy poprzedni właściciel wystawił ją na sprzedaż, to ludzie nie chcieli kupić motocykla, tylko chcieli kupić szybę od tego motocykla. Założona była dosłownie taka szyba. Są zdjęcia, są nagrania, jak to wyglądało.
<laughs> Trochę przegiąłeś, ale spoko.
Mało... Ej, no ta szyba była taka. Ona wystawała ponad lusterka. Była wysoka, była bardzo wysoka, tak? Poprzedni właściciel chciał z niego zrobić połączenie motocykla turystycznego z motocyklem typu cruiser i kupił CBF-ę. Bardzo to jest zastanawiające. Ja wiem, popularny motocykl, bezawaryjny i tak dalej, ale kolejny element, który tutaj się znajdował, to mamy gmole, które nie wyglądają źle, ale i tak nie pasują ogólnie do jakby kształtu tego Nakeda. Na nim zamontowane były LEDy. Działały jako światła do jazdy dziennej. Tutaj mamy taki duży przełącznik, który nie powoduje, że po prostu motocykl dostaje turbo i nie wiem, nitro tam się wtryskuje czy cokolwiek innego, tylko uruchamia się normalna lampa. Elektryka jest tak tutaj troszkę pogrzebana, że zajmie mi to trochę więcej czasu, żeby to wróciło do normalnego stanu. O, mam do tego motocykla kufry, takie standardowe duże stelaże, trochę niepasujące do Nakeda i na to są takie fajne małe kuferki od Givi. Są małe i da się przeciskać nawet z nimi w korkach, ale coś, co z całych kufrów wyglądało najgorzej, to uchwyt pod kufer centralny. Wiadomo, że ogólnie to przy motocyklu wygląda źle, ale na końcu jeszcze były dodatkowe światła stopu. Kolejny element taki mocno się wyróżniający w tej maszynie, to tu było tak dużo gniazdek 12-woltowych, Że mała wieś mogłaby się tu podłączyć i myślę, że prądu by starczyło, tak? Były dwa gniazdka na kierownicy i trzecie gniazdko jest schowane pod siedzeniem. To pod siedzeniem sobie akurat zostawiłem, bo stwierdziłem, że jest to fajny element, żeby wrzucić tam w razie czego telefon, żeby się ładował. Żeby ten motocykl jechał, trzeba go kręcić, kręcić i jeszcze raz kręcić. Obrotomierz maksymalną wartość pokazuje 13 tysięcy, od 11,5 już zaczyna się czerwone pole, a ten motocykl maksymalną moc ma przy 10,5 tysiącach. Przy 5-6 tysiącach zaczynamy czuć, że jednak w tym motocyklu coś tam tej mocy jest. Dźwięk, który wydaje się z silnika i z oryginalnego wydechu, zaczyna też nas informować o tym, że coś zaczyna się dziać. Choć chłopaki stwierdzili, że ten wydech w ogóle nie brzmi. Kiedy wkręca się na kolejne obroty, czyli dochodzimy do 7-8 tysięcy, zaczynamy czuć wibracje. Takie bardziej bym powiedział mrowienie i to głównie na kanapie. Ogólnie kiedy wrzucimy szósty bieg, to w okolicach między 120 do 140 motocykl jest na takich obrotach, że tych wibracji nie czuć. Więc przy dłuższej trasie, umówmy się, nie lecimy cały czas 200 na godzinę, tylko tym motocyklem jedziemy między 110 a 140, wibracji nie czuć, więc akurat te drgania nie przeszkadzają. Czym one przeszkadzają? W tym, żeby cokolwiek zobaczyć w lusterkach. Coś tam w nich widać, ale niestety wibracje przeszkadzają w tym, żeby zobaczyć dokładnie, co za nami jedzie, albo sczytać czyjś numer rejestracji. Pozycja jest dość wygodna, w miarę wyprostowana. Mamy lekko ugięte nogi. Najdłuższą trasę jednorazowo, jaką zrobiłem na tym motocyklu, to już dzień po zakupie pojechałem na Polen Rock i zrobiłem jakieś 350 km, coś takiego. I powiem szczerze, że naprawdę nie czułem dyskomfortu. Ani plecy mnie nie bolały, tyłek mnie nie bolał. W sumie tyłek mnie nie bolał dlatego, że oryginał został przerobiony na kanapę żelową. Bardzo wygodną żelową kanapę, ale wygląda ogólnie jak oryginał. Standardowo możemy ją ustawić na trzech wysokościach. Ja mam 1,72 m wzrostu i siadam na tej kanapie na najwyższym położeniu i bez problemu sięgam obiema nogami do ziemi. Z pasażerem już miałem okazję się na tym motocyklu przejechać i ona też raczej nie narzekała. Sporo miejsca, jeśli chodzi o tylną kanapę, uchwyty dla pasażera też dość spore, więc myślę, że w dalszej trasie pasażer jak najbardziej na tym motocyklu też bez problemu się odnajdzie. 213 kg waży CBF-a gotowa do jazdy w tej wersji, którą ja mam, czyli NK i dodatku z ABS-em. Samo wyważenie motocykla, bym powiedział, że środek ciężkości jest dość nisko, więc nie ma problemu z manewrowaniem tym sprzętem, czy go przestawiamy, czy na nim siedzimy i gdzieś tam kręcimy się po parkingu. Motocykl ma bardzo duży promień skrętu, jak na Nakeda, jak ogólnie na motocykl. Dzisiaj się o tym w sumie przekonałem podczas nagrań, kiedy na normalnej szerokości ulicy musiałem zawrócić motocyklem i miałem problem, żeby zrobić to naraz.
Hamulce. Ten motocykl ma 14 lat i praktycznie zatrzymuje się w miejscu. Z przodu znajdziemy dwie tarcze, potrójny zacisk, więc przód naprawdę ja tutaj nie mam kompletnie nic do zarzucenia. Jeśli chodzi o tylny hamulec, tutaj mamy jeden tłoczek i nie mamy tutaj takiego odczucia, że jest to spowalniacz, tylko że jest to pełnoprawny hamulec. Mój egzemplarz wyposażony jest w CABS, czyli tak zwany kombinat ABS, czyli dusisz klamkę od przedniego hamulca, działa przód, jak i tył i w drugą stronę podobnie, choć bywa to różnie, zależy od modelu. Ten kombinat ABS jest dedykowany, tak przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest motocykl dla początkujących i ten kombinat ABS właśnie ma Cię wspomóc w tym, że jeśli Ty nie jesteś przyzwyczajony do tego, żeby wiesz, podczas jakiejś trudnej sytuacji wdusić i przód, i tył, to motocykl to zrobi za Ciebie. I tak ma działać ten system, tak? Że Ty nie myślisz, on robi. Coś, co się nie wyróżnia pozytywnie w CBF-ie, to jest zawieszenie. W porównaniu do PC38, czyli przedliftowej wersji, wprowadzono tutaj regulację zarówno przodu, jak i tyłu, tą podstawową. Mam wrażenie, że to za dużo nie zmieniło. Wchodząc w zakręt, faktycznie czujemy feedback, jest dobrze, jeśli asfalt jest taki, ale jeśli zaczyna się taki asfalt, jak mamy tu, to znaczy zaczyna się kostka albo zaczynają się dziury, ochraniacz na zęby polecam, bo zaczyna wszystko dzwonić, szczęka zaczyna się obijać i mało tego, jeśli nie wyrobimy przed jakąś większą dziurą, to po prostu to zawieszenie dobije. I tutaj tak dobije dosłownie, dobije do samego końca. Kolejny element, który się zmienił w porównaniu do poprzednika, to również bak. Urósł o cały litr. PC38 paliło w okolicach 5-7 litra na setkę. Ten pali między 5,5 a 6 i co do tego miałem bardzo ciekawą historię. Dojeżdżając pierwszy raz do rezerwy, mówię, to chyba ta rezerwa coś źle pokazuje. Na pewno pojadę dalej. Pokazało mi się już na tripie, że zrobiłem 330 km. Rano jadę do roboty, przejechałem kilometr i motocykl zrobił A, świetnie, nie? Do stacji mam kilometr z groszem i mówię, teraz będę pchał motocykl. Po drodze wiele osób mi kiwało, nawet się jakiś fan motobandy trafił, który pytał się, czy mi pomóc. A ja nie, wiesz co, już sobie dopcham ten motocykl. Bardzo miła sytuacja, w której ja pcham motocykl, a dużo osób się znalazło takich, które chciało pomóc. W ogóle ta rezerwa jest bardzo dziwna. Jak zalejemy bak do pełna, to ona wyskakuje jakieś pół centymetra ponad skalę. Potem przez 100 km to w ogóle się nie rusza. I potem nagle jak dojeżdżamy do 120-130 km, to ona robi takie i nagle jest połowa baku. Więc wskaźnik jest beznadziejny w tym motocyklu i wiem, że to nie jest tylko przypadłość tej Hondy. Ostatnio VFR-em 1200 jeździłem i tam było podobnie. Ogólnie nie widzę wad. To jest jakby problem tego motocykla, że poza paroma duperelami to ja tutaj nie widzę wad. Wadą było to, że była podniesiona kierownica i wtedy faktycznie dość dziwnie na tym motocyklu mi się składało w zakręt, bo była po prostu za wysoko, było nie do końca wygodnie. Wywaliłem te podwyższenia i od razu motocykl zyskał w każdym zakręcie. Składanie się na CBF-ie w zakrętach, jak już naprawdę mamy te wysokie obroty, bo tak trzeba trzymać ten motocykl, jest bardzo przyjemne.
Wchodzimy w ten zakręt i musimy mieć w głowie, że tu nie może być 4 czy 5 tysięcy, bo nam może zabraknąć gdzieś tam mocy w środku zakrętu, czyli mamy 7, 8 i wychodząc z tego zakrętu kręcimy ten motocykl do oporu. Tutaj jesteśmy zaskoczeni, że jednak ten motocykl potrafi troszkę To jest ciekawe właśnie, ale też wiadomo, trzeba się do tego przyzwyczaić. Konkurencja oczywista dla tego sprzętu to Bandzior 650, FZ6 czy na przykład R6, choć w tym ostatnim wiadomo mamy dwa cylindry, a w każdym innym mieliśmy 4. Żeby kupić CBF w dobrym stanie na dzień dzisiejszy i to niezależnie czy mówimy o Nakedzie, czy mówimy o owiewkach, rocznik między 2008 a 2012 trzeba wyłożyć jakieś 13, 14, nawet do 16 tysięcy. Wszystkie przebiegi są dość podobne, w okolicach 60 tysięcy. Jeśli zastanawiacie się nad motocyklem na przyszły sezon, zaczynacie gdzieś tam swoją przygodę albo przesiadacie się z czegoś mniejszego, to ja osobiście ten motocykl mogę polecić. Przede wszystkim dlatego, że osoba początkująca nie będzie na nim miała problemów pod każdym względem. Po drugie, ten motocykl z czasem daje coraz więcej radości. Choć na początku wydaje się takim troszkę smutnym przeciętniakiem, wbrew temu wszystkiemu, co mówią inni dookoła, którzy się ze mnie śmieją, że kupiłem akurat CBF, że kupiłem idealny motocykl dla siebie, bo sam jestem osobą nudną, nie wiem, może. Ja jestem zadowolony, zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Może powstanie kolejny materiał pod tytułem Nienawidzę już Hondy i będziemy go złomować z jakiegoś urwiska, zrzucimy czy coś takiego. Choć wydaje mi się, że aż tak źle nie będzie. Dajcie znać, czy również śmigaliście na CBF-ach, czy to pierwszej generacji, czy drugiej i co byście powiedzieli o tych sprzętach, czy są faktycznie tak bezawaryjne, jak wszyscy mówią, bo sam jestem ciekawy.